Witajcie wszyscy i przygotujcie się na materiał, który dosłownie wstrząśnie polską sceną polityczną. To, co zaraz usłyszycie, to informacje, które były starannie ukrywane przez ostatnie tygodnie, ale wreszcie wypłynęły na światło dzienne i wywołują prawdziwą burzę w mediach i w koalicji rządzącej. Mowa o Michale Szmydcie, byłym sędzią Polskiego Sądu Rejonowego, który uciekł do Białorusi i otrzymał tam azyl polityczny, oraz o Tomaszu Żurzku, polityku i sędzi, który obecnie jest dyrektorem Departamentu w Ministerstwie Sprawiedliwości. Te dwie postaci połączyła historia, która może zniszczyć nie tylko reputację Żurzka, ale także postawić pod znakiem zapytania całą politykę personalną obecnego rządu. A najważniejsze w tym wszystkim jest reakcja Donalda Tuska, który według naszych źródeł jest absolutnie wściekły, że ta sprawa w ogóle ujrzała światło dzienne. Zostańcie do końca, bo szczegóły są tak szokujące, że trudno w nie uwierzyć. Zacznijmy od krótkiego przypomnienia, kim jest Michał Szmydt. To były sędzia Sądu Rejonowego dla Warszawy Mokotowa, który w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nagle zniknął z Polski i pojawił się na Białorusi, gdzie poprosił o azyl polityczny. Ta ucieczka wywołała ogromny szok w polskim wymiarze sprawiedliwości i stała się tematem numer jeden w mediach przez wiele tygodni. Szmydt twierdził, że w Polsce czeka go polityczna nagonka, że będzie prześladowany za swoje poglądy i decyzje sędziowskie, które wydawał w ostatnich latach. Dla jednych stał się zdrajcą, który uciekł do wroga Polski, dla innych ofiarą systemu, który nie toleruje niezależnych sędziów. Niezależnie od ocen moralnych, fakt pozostaje faktem, mamy polskiego sędziego, który uciekł do kraju wrogiego wobec Polski i tam otrzymał ochronę. Teraz przejdźmy do Tomasza Żurzka. To postać, która przez ostatnie lata była bardzo aktywna w polskiej polityce i w wymiarze sprawiedliwości. Żurzek jest znany jako ostry krytyk reform wymiaru sprawiedliwości przeprowadzanych przez poprzedni rząd Prawa i Sprawiedliwości. Był jednym z czołowych głosów protestujących sędziów, często występował w mediach, brał udział w manifestacjach. Po przejęciu władzy przez koalicję Tuska, Żurzek został nagrodzony za swoją aktywność i otrzymał prestiżowe stanowisko dyrektora Departamentu w Ministerstwie Sprawiedliwości. Dla wielu był symbolem walki o niezależność sądów, dla innych politycznym aktywistą w todze sędziowskiej. Ale niezależnie od tych ocen, nikt nie spodziewał się, że jego nazwisko zostanie połączone ze sprawą Szmydta w tak dramatyczny sposób. A teraz dochodzimy do sedna sprawy. Michał Szmydt w swoich ostatnich wypowiedziach z Białorusi, które były transmitowane przez białoruskie media państwowe i które szybko rozeszły się po polskim internecie, ujawnił szczegóły swoich kontaktów z różnymi osobami z polskiego wymiaru sprawiedliwości przed swoją ucieczką. I właśnie tutaj pojawia się nazwisko Tomasza Żurzka. Według Szmydta, Żurzek miał być jedną z osób, która ostrzegała go przed tym, co go czeka w Polsce po zmianie władzy. Szmydt twierdzi, że Żurzek w prywatnych rozmowach mówił mu, że nowa władza będzie bezwzględnie rozliczać wszystkich sędziów, którzy w jakikolwiek sposób współpracowali z poprzednim rządem, że będą tworzone listy proskrypcyjne, że kariera wielu sędziów zostanie zniszczona niezależnie od tego, czy rzeczywiście popełnili jakieś przewinienia, czy nie.
Te rewelacje są absolutnie wybuchowe z kilku powodów. Po pierwsze, jeśli to prawda, że Żurzek rzeczywiście prowadził takie rozmowy ze Szmydtem, to oznacza, że miał wiedzę o planach masowych represji wobec sędziów jeszcze zanim te plany zostały oficjalnie wdrożone. Po drugie, oznaczałoby to, że Żurzek swoimi ostrzeżeniami przyczynił się do ucieczki polskiego sędziego do wrogiego kraju, co mogłoby być traktowane jako zdrada interesów państwa polskiego. Po trzecie, jeśli te oskarżenia są prawdziwe, to cała narracja o walce o praworządność i niezależność sądów prowadzonej przez obecną władzę rozpada się jak domek z kart, bo okazałoby się, że ich celem nie jest przywrócenie praworządności, ale zemsta polityczna i przejęcie pełnej kontroli nad wymiarem sprawiedliwości. Tomasz Żurzek oczywiście kategorycznie zaprzecza tym oskarżeniom. W swoim oświadczeniu, które zostało opublikowane kilka dni temu, stwierdził, że nigdy nie prowadził z Szmydtem rozmów, o których mówi były sędzia, że wszystko to jest kłamstwem i manipulacją mającą na celu zdyskredytowanie jego osoby i pracy, którą wykonuje w Ministerstwie Sprawiedliwości. Żurzek sugeruje, że Szmydt jest wykorzystywany przez białoruskie służby specjalne do prowadzenia kampanii dezinformacyjnej przeciwko polskiemu rządowi i przeciwko osobom, które walczą o przywrócenie praworządności w Polsce. To jest oczywiście bardzo wygodna narracja, ale pozostaje pytanie, czy jest prawdziwa? Problem polega na tym, że trudno zweryfikować, kto mówi prawdę w tej sytuacji. Szmydt jest teraz na Białorusi, poza zasięgiem polskiego wymiaru sprawiedliwości i może mówić praktycznie wszystko bez obaw o konsekwencje. Z drugiej strony Żurzek ma oczywisty interes w zaprzeczaniu tym oskarżeniom, bo gdyby się okazały prawdziwe, jego kariera polityczna i zawodowa byłaby skończona. Nie mamy nagrań tych rozmów, nie mamy świadków, nie mamy żadnych twardych dowodów, które pozwoliłyby jednoznacznie rozstrzygnąć tę sprawę. Zostajemy więc z dwiema sprzecznymi wersjami wydarzeń i musimy sami zdecydować, komu bardziej wierzymy. Ale niezależnie od tego, czy oskarżenia Szmydta są prawdziwe czy nie, sama ta sytuacja jest katastrofalna dla wizerunku obecnego rządu. Po pierwsze, pokazuje, że polski wymiar sprawiedliwości jest w takim stanie, że sędziowie wolą uciekać do Białorusi niż stawić czoła polskiemu systemowi prawnego. To jest absolutnie bezprecedensowa sytuacja w historii demokratycznej Polski. Po drugie, fakt, że były polski sędzia jest teraz wykorzystywany przez białoruską propagandę do atakowania polskiego rządu, pokazuje, jak bardzo skomplikowana i niebezpieczna jest obecna sytuacja. Po trzecie, cała ta afera rzuca cień podejrzeń na wszystkich sędziów i urzędników, którzy otrzymali wysokie stanowiska w nowym rządzie, bo rodzi się pytanie, ile osób na tych stanowiskach rzeczywiście zasługuje na nie ze względu na swoje kompetencje, a ile dostało je jako nagrodę za polityczną lojalność? I tutaj dochodzimy do reakcji Donalda Tuska, która według naszych źródeł była absolutnie wybuchowa. Tusk podobno podczas zamkniętego spotkania z ministrami i wysokimi urzędnikami dosłownie wściekł się, gdy dowiedział się o wypowiedziach Szmydta dotyczących Żurzka. Krzyczał, że ktoś musi wziąć odpowiedzialność za tę sytuację, że ktoś musiał wiedzieć o kontaktach między Żurkiem a Szmydtem przed ucieczką tego drugiego, że nie może być tak, żeby jego rząd był kompromitowany przez takie afery. Według osób, które były obecne na tym spotkaniu, Tusk był bardziej zdenerwowany niż kiedykolwiek od czasu objęcia funkcji premiera. Ta reakcja jest zrozumiała, bo cała ta sprawa uderza w fundamenty legitymizacji jego władzy.
Przypomnijmy, że Donald Tusk wrócił do polskiej polityki pod hasłem przywrócenia praworządności i naprawienia wymiaru sprawiedliwości po latach rządów PiS. To było jego główne hasło wyborcze, to było główne uzasadnienie dla wszystkich kontrowersyjnych decyzji, które podejmował jego rząd w ostatnich miesiącach. Tłumaczył, że jeśli robi czystki w sądach, jeśli odwołuje sędziów, jeśli zmienia kierownictwo różnych instytucji wymiaru sprawiedliwości, to tylko dlatego, że chce przywrócić prawdziwe standardy demokratyczne i zakończyć polityzację sądów. Ale jeśli teraz okaże się, że jednym z głównych ludzi odpowiedzialnych za te zmiany jest osoba, która może być uwikłana w sprawę ucieczki polskiego sędziego do Białorusi, to cała ta narracja się rozpada. Opozycja oczywiście natychmiast wykorzystała tę sytuację. Politycy Prawa i Sprawiedliwości domagają się natychmiastowego odwołania Żurzka ze stanowiska i przeprowadzenia pełnego śledztwa w sprawie jego kontaktów ze Szmydtem. Mówią, że to jest dowód na to, że cała operacja przejmowania kontroli nad wymiarem sprawiedliwości przez obecny rząd jest motywowana nie troską o praworządność, ale chęcią zemsty i zapewnienia sobie bezkarności. Konfederacja idzie jeszcze dalej i mówi o zdradzie stanu, o współpracy z wrogimi wobec Polski służbami specjalnymi, o konieczności postawienia przed sądem nie tylko Żurzka, ale także innych osób, które mogły być zamieszane w tę sprawę. Media głównego nurtu próbują minimalizować znaczenie tej afery. Widzimy artykuły, które przedstawiają Szmydta jako niewiarygodnego świadka, jako człowieka, który sprzedał się białoruskim służbom i teraz wykonuje ich polecenia, atakując polski rząd. Czytamy opinie ekspertów, którzy tłumaczą, że nawet jeśli Żurzek rzeczywiście rozmawiał ze Szmydtem, to nic w tym złego nie ma, bo miał prawo ostrzegać kolegę przed potencjalnymi konsekwencjami jego działań. Widzimy próby przekierowania uwagi na inne tematy, na inne skandale, na inne problemy, które rzekomo są ważniejsze niż ta sprawa. To klasyczna strategia zarządzania kryzysowego, ale problem polega na tym, że tym razem może nie zadziałać, bo sprawa jest zbyt poważna i zbyt wiele osób jest nią zainteresowanych. Social media dosłownie eksplodowały po tych rewelacjach. Hasztagi związane ze Szmydtem i Żurkiem były przez kilka dni na szczycie trendów na polskim Twitterze. Tysiące komentarzy, dziesiątki tysięcy udostępnień, setki tysięcy wyświetleń materiałów wideo na ten temat. Ludzie są podzieleni, jedni wierzą Szmydtowi i domagają się wyjaśnień od Żurzka i całego rządu, drudzy uważają, że to wszystko to białoruska propaganda i że nie można wierzyć człowiekowi, który zdradził Polskę, uciekając do wroga. Ale nawet ci, którzy nie wierzą Szmydtowi, przyznają, że sama sytuacja, gdzie były polski sędzia może bezkarnie oskarżać wysokich urzędników polskiego rządu z bezpiecznej przystani na Białorusi, jest absolutnie patologiczna i wymaga jakiejś reakcji. Jakie mogą być konsekwencje tej afery? Scenariuszy jest kilka. Pierwszy scenariusz to ten, który preferuje obecny rząd. Sprawa ucichnie po kilku tygodniach, ludzie zapomną, Żurzek zachowa swoje stanowisko, a Szmydt zostanie zapamiętany tylko jako zdrajca, który próbował szkodzić Polsce z Białorusi. Drugi scenariusz to przeprowadzenie rzeczywistego śledztwa, które mogłoby wyjaśnić prawdę o kontaktach między Żurkiem a Szmydtem, ale to jest mało prawdopodobne, bo obecna władza nie ma interesu w ujawnianiu faktów, które mogłyby ją kompromitować. Trzeci scenariusz, najbardziej dramatyczny, to dymisja Żurzka pod presją opinii publicznej i mediów, co byłoby ogromnym ciosem dla prestiżu rządu Tuska.
Jest też jeszcze jeden wymiar tej sprawy, o którym musimy pamiętać, międzynarodowy. Fakt, że polski sędzia uciekł na Białorusię i stamtąd atakuje polski rząd, jest wykorzystywany przez reżim Łukaszenki do podważania legitymizacji polskich władz. Białoruska propaganda przedstawia Polskę jako kraj, gdzie nie ma praworządności, gdzie sędziowie są prześladowani za swoje poglądy, gdzie demokracja jest tylko fasadą. To oczywiście kłamstwo i manipulacja, bo porównywanie Polski do Białorusi jest absurdalne, ale problem polega na tym, że takie narratywy mogą trafiać do niektórych odbiorców na Zachodzie, którzy nie znają dokładnie sytuacji w Polsce. To może szkodzić wizerunkowi Polski na arenie międzynarodowej i utrudniać rządowi Tuska realizację jego polityki zagranicznej. Cała ta sprawa pokazuje też, jak głęboko podzielone jest polskie społeczeństwo i jak bardzo spolaryzowana jest polska polityka. Mamy sytuację, gdzie nie możemy nawet uzgodnić podstawowych faktów, gdzie każda strona ma swoją wersję prawdy i nie ma żadnej instytucji, której autorytet byłby na tyle silny, żeby móc rozstrzygnąć spory. Sądy są spolityzowane i niezależnie kto by orzekał w tej sprawie, druga strona i tak by nie uznała wyroku. Media są podzielone i każda grupa medialna przedstawia wydarzenia w sposób, który pasuje do jej politycznej linii. W takiej sytuacji prawda staje się pojęciem względnym, a polityka zamienia się w wojnę wszystkich ze wszystkimi. Podsumowując, afera Szmydt Żurzek to nie jest tylko kolejny polityczny skandal, który za tydzień zostanie zapomniany. To jest sprawa, która dotyka fundamentalnych kwestii związanych z funkcjonowaniem polskiego państwa, z niezależnością wymiaru sprawiedliwości, z uczciwością osób piastujących najwyższe urzędy. Niezależnie od tego, czy oskarżenia Szmydta są prawdziwe czy fałszywe, sama ta sytuacja pokazuje, jak bardzo chory jest polski system polityczny i jak pilnie potrzebne są prawdziwe reformy, a nie tylko polityczne rozgrywki. Reakcja Tuska, który według naszych źródeł całkowicie stracił kontrolę nad swoimi emocjami, gdy dowiedział się o tej sprawie, pokazuje, jak bardzo nerwy są napięte na samym szczycie władzy.